Na wstępie chcę Wam podziękować za taki duży przyrost subskrypcji. Jeśli chcesz, żeby taki duży przyrost był cały czas, to strzel subika i ja Was zapraszam do oglądania. Witajcie w moim nowym studiu i jako nowa postać, a raczej nowy wygląd, której już nie będzie takiej ludzkiej formy, jak była przedtem, tylko będzie taka postać, jak teraz widzicie, w takim fajnym studio, a raczej na, to nie mogę nazwać tego studia, tylko moim pięknym poddaszem kupionym za nic, nie mogę powiedzieć. I w dzisiejszym odcinku mam zamiar omówić parę, tam chyba 5 moich teorii z FNAFa, które kiedyś mogliśmy zobaczyć na YouTubie. Taki film nagrał kiedyś i w sumie mnie zainspirował do tego filmu taki pan jak Fagon i link w opisie do tego pana i w sumie bez przedłużania weźcie sobie remnant do łapki, hehe, załóżcie sobie maskę Freddy'ego i zapraszam Was do oglądania. Purple Guy i Pink Guy to dwie różne osoby. Purple Guy jest tą dobrą osobą prowadzącą swoją własną restaurację, a Pink Guy jest tą złą osobą, tym złym mordercą, który zabił szóstkę dzieci. Piątkę dzieci można zauważyć w minigierce Go Go Go, a jedno szóste dziecko, które było prawdopodobnie synem lub córką Williama Aftona, można jego śmierć zauważyć w minigierce Take Cake to the które zmieniło się w marionetkę.
Children.
Mike zabił wszystkich, a to dlatego, gdyż po odwróceniu piosenki z traileru do FNAFa 1 można usłyszeć, jak dzieci mówią Mike kill all. Jeśli mi nie wierzycie, to macie tutaj oto ten zarąbisty fragment. Freddy lub Foxy spowodowali The Bite of 87, a to dlatego, iż Freddy na swojej twarzy posiada odcisk ręki. Prawdopodobnie to był odcisk ręki osoby chroniącej się właśnie przed Freddym. I można przeczytać na regulaminie, by nie dotykać Freddy'ego, a za to Foxy ma dużą szczękę i w jakiś sposób został wyłączony i siedzi cały czas za kurtyną. Mike to Springtrap. Do niedawna uważano, że Mike Trap jest kanoniczny, a to dlatego, że po zakończeniu jednej z customowej nocy w FNAFie SL można usłyszeć głos Mike'a mówiącego do ojca, że go znajdzie, ale po chwili jego głos zmienia się na taki robotyczny i wyłania nam się Springtrap.
Father,
It's me, Michael. I did it. I found it. It was right where you said it would be. They were all there. They didn't recognize me at first, but then they thought I was you. <sighs> And I found her. I put her back together, just like you asked me to. She's free now. But something is wrong with me. I should be dead, but I'm not. I've been living in shadows. There is only one thing left for me to do now. I'm going to come find you. I'm going to come find you.
Ale potem ta teoria została obalona przez kota, bo pewnego dnia stwierdził, że napisze sobie posta, w którym powiedział, że ten robotyczny głos wyszedł mu przypadkiem i go po prostu zostawił, bo wyglądał fajnie. Ten chłopiec z FNAFa 4 to marionetka. A to dlatego, iż na tych dwóch postaciach można zauważyć łzy. A do tego w FNAFie trzecim w jednej z minigierek można zauważyć bardzo łudzącą postać to Bite Victima, która tak samo klęczy jak on i po prostu płacze. I jeśli odcinek Wam się spodobał, to nie zapomnijcie o zalajkowaniu i zasubskrybowaniu. Możecie jeszcze dać komentarz, z czego byście chcieli kolejny odcinek. A mam w planach nagranie takiego fajnego, prawie że maratonu, można by tak powiedzieć. Ale to już niedługo i to tyle w sumie. Możecie wejść jeszcze na mojego zarąbistego Discorda. Wszystko macie podane w opisie. Więc ja się z wami żegnam. Na razie, cześć, siema i elo.